Dobra, kochani, słuchajcie, szykuję się, lecę właśnie na spotkanie z kobietą od alarmów. Także zrywam się, bo ma nam wycenić alarm w domu. Ej, Golas!
Ej, nie pokazuj. Nie rób.
Golas jeden. To jest Golas jeszcze w łóżku. Golasiński. Golas jeden. A tu Magdalenka, o proszę bardzo. Rozmawiała z Amiga Forever, z naszym tym wybawcą i walczy cały czas na tym komputerze. No dobra. To na tyle. Ubieram buty i lecę, bo już jestem spóźniony.
Czekaj, Miku, poczekaj, czekaj, ja tylko tutaj się chciałam odnieść.
Odnieść do czego chciałaś się, kochanie, odnieść? Trzymaj, ja buty ubieram i lecę.
Cześć kochani, słuchajcie.
Ja mam mikrofon.
Po wczorajszym filmiku, no tyle tutaj komentarzy. O, Emil ma mikrofon, dobra, dał mi mikrofon. Takich komentarzy, słuchajcie, że Emil się tutaj mi wtrąca, czy tam nie daje mi dojść
Jak to? Wtrącam się zawsze.
<laughs> do słowa. Słuchajcie, jesteśmy tak długo ze sobą, ja wiem, kiedy mam go przywołać, czy tam postawić do pionu, żeby tutaj mnie słuchał. A chodzi tak naprawdę o to, że on ma tyle w głowie myśli, żeby mu tam nie uciekło. I po prostu ja też w tym momencie coś chcę powiedzieć, żeby mi nie uciekło i tak się nakładamy. Ale słuchajcie, to nie jest się wtrącanie, że mi tutaj przerywa czy coś. On po prostu ma dużo wam do przekazania. Ja również, dlatego ja już mówiłam.
Nie znacie nas.
Dlatego ja już mu mówiłam, że po prostu trzeba będzie to robić osobno, że ja będę mówiła swoją wersję, jak ja właśnie to widzę, a po prostu on sobie będzie sam nagrywać na tym moim kanale, żeby nie było właśnie takich komentarzy. Słuchajcie, no my się znamy już tyle lat i naprawdę on nie jest taki. Tutaj po prostu chcę wam jak najwięcej informacji przekazać, nie? <laughs> A tak naprawdę my się dogadujemy i się znamy jak łyse konie. <laughs> Mogę wam tak powiedzieć. Dobra, on ucieka. Właśnie, on, Emil, idzie tam na tą działkę spotkać się z tą panią. No i to na tyle. On więcej relacji wam zda już prawdopodobnie po wizycie, tak?
Po wizycie, tak, no.
<laughs> Po wizycie,
Słuchajcie, idę na wycenę alarmu, tak po prostu, nie?
Tak, no, bo wiadomo, alarm musi być.
Alarm musi być, nie wiadomo czy będzie.
Oddaję Emila. I teraz on <laughs> ma prawo głosu.
Ja zawsze mam prawo głosu, co ty tu świrujesz?
Tak, tak.
Tylko oni nie są przyzwyczajeni, Magda. Słuchajcie, no tak jak widzieliście, kochani, słyszeliście Magdalenkę.
Także jak ona nie słyszy, to ja dodam od siebie. Powiem wam, że słabe komentarze. 21 lat razem w związku. A wiecie, ile ludzi przed internetem? Tysiące, nie? Także wiecie, te komentarze jak mogą płynąć od ludzi po 5 rozwodach, jak to się mówi. Także dziękuję bardzo, nie przyjmuję do siebie żadnych takich komentarzy, są słabe dla mnie. I tyle w temacie. Ja prowadzę swój kanał i pokazuję wam tylko, jak to wszystko wygląda, a życia prywatnego, takiego już naprawdę osobistego, nie musicie mi komentować, bo ja świetnie sobie z życiem prywatnym daję radę. A to, że ktoś mi coś ukradł, to po prostu tak wyrażam swoją frustrację i tyle w temacie. Dobra, zrywam się, na razie, hej. Dobra, dotarłem na miejsce, pani już czeka w samochodzie, tam widać. Także lecę, zobaczymy, co za oferta, zobaczymy, co za monitoring proponują i tak dalej, i tak dalej. Zdam relację po. Dobrze, kochani, słuchajcie, co ja mogę wam powiedzieć. Jestem po spotkaniu, porozmawialiśmy sobie. Firma jest bardzo, bardzo duża. Chodzi tutaj o, słuchajcie, nie wiem, czy ja wam powiedziałem monitoring, czy ja wam powiedziałem <laughs> alarm, ale przyjechałem tutaj rozmawiać o samym alarmie do tego domu, o zabezpieczeniu, jeśli chodzi to alarm, nie kamery. No i co? Firma jest duża, dużo oddziałów jest w całej Polsce, także tak to wygląda. Słuchajcie, abonament tam jest, gdzie ochrona podjeżdża i tak dalej. No i co? Dobra, nie owijając, czekam na ofertę. Mniej więcej mamy wszystko powybierane, ale jeszcze będzie w ofercie, będę mógł dobierać te panele dotykowe albo te zwykłe, wiecie, tą klawiaturkę, czy piloty, czy jakieś tam klipsy, ile podjazdów do załączonego się alarmu, że można je odwołać, interwencje, czas dojazdu chyba mają jaki, ale to nie chcę wam mówić, bo jak to będzie zabezpieczenie, to nie chciałbym się za mocno wychylać, jakie są zabezpieczenia, tylko wam pokażę może i opowiem wam, albo nie opowiem, to też widzowie zdecydują, czy o alarmach mam mówić, bo dużo ludzi, słuchajcie, znowu kamera, ale to już tym razem bateria. <clears throat> Wiem, tam zmywak mi pisał, że mam sobie kupić inną baterię, która nie ma z tym problemów, bo tak jakby widzi się na mrozie i ona tam słabnie, dlatego muszę przyspieszyć te mówienie, bo ona zaraz znowu mi zgaśnie i będę musiał kleić te pliki. Dużo mi ludzi pisze, żebym się nie wychylał z zabezpieczeniami. Zabezpieczeniami do komputera, jakie antywirusy, jakie systemy będę stosować. Tak samo może tutaj mi napiszecie, żebym się w ogóle nie wychylał, jakie tu jest zabezpieczenie całego domu, także nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie. No dobra, słuchajcie, lecę dalej, to na tyle tej wrzuteczki i pozdrawiam.
Dobra, wpadłem do MediaMarkt. Znaczy przyjechałem i idę po słuchawki. Odebrać z gwarancji Boryska na Xboxa. Takie. Pokazuję postępy z życia. <laughs> Co robię. Dobra, słuchajcie kochani, zaraz wam powiem absurd Polski i nie będziecie mi mówić, że to jest normalne. A teraz jestem jeszcze ten. Byłem po tutaj, słuchajcie, w InPoście. Bo czajnik Magda sobie kupiła. Bo tamten, który mamy teraz w domu, bierzemy na budowę, a ten będzie użytkować. Dobra. Rozbiorę się, włączę kamerę i dzwonimy. Słuchajcie kochani, tutaj tak dogrywam tylko, że następny film będzie poświęcony absurdzie Polski, który wejdzie też dzisiaj pod wieczór, bo muszę sobie dać troszeczkę więcej czasu na wgranie go, a to też trwa. Ale tak naprawdę chyba tylko i wyłącznie będą mogli się wypowiadać już ludzie, którzy mieszkają za granicą i wiedzą, jak to się odbywa, bo ja tu cały czas mam w głowie porównywanie Polski do Anglii, bo normalnie to, co teraz się stało, to jest żenada, wręcz żenada dla mnie, bez kitu, jak nas tutaj traktują. Ale wy tego nie zobaczycie, bo wiecznie mówicie, że ja pluję na Polskę. Ja byłem 14 lat na emigracji i wiem, jak tam do ludzi podchodzą, a jak tutaj. Dlatego tylko to mam prawo porównywać. To na tyle tej wrzutki. Nie, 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 nie byłbym sobą jeszcze, jakbym nie dograł tutaj. Myślicie, że łatwo jest mówić o błędach w Polsce? Myślicie, że to takie łatwe, jak ja jestem Polakiem i kurczę tutaj mieszkam, przyszłem do tego kraju i ja muszę mówić tak na ten kraj? Myślicie, że to z łatwością przychodzi każdemu? <laughs> Jesteście w błędzie, po prostu prawda. Prawda i tylko prawda, otwieranie oczu, mocniej, mocniej. Otwórzcie oczy ludzie, naprawdę. Bo ludzie, którzy mieszkają na emigracji, wiedzą, widzą. Ale tacy, co nigdzie dupy nie ruszyli i całe życie w Polsce spędzili i ją chwalą, gówno wiedzą.